Załóżmy taką sytuację, że pod choinką znajdujesz swoją pierwszą gitarę, z automatu stając się początkującym gitarzystą. A z racji tego, że idą święta, postanawiasz podrasować świąteczną atmosferę, grając i śpiewając świąteczne kolędy. Niestety wszystkie okazują się zbyt trudne, więc z opuszczoną głową mówisz: chyba spróbuję w następne święta. Na szczęście cały na zielono z Mikołajem na klacie wkraczam tutaj ja, pokazując ci, że możesz z łatwością zagrać dwie super łatwe kolędy za pomocą tylko i wyłącznie trzech prostych akordów. Z tej strony wujek Szpon, a ty oglądasz w Szponach Gitary. Podczas dzisiejszej lekcji nauczę cię, jak zagrać wśród nocnej ciszy oraz przybierzeli do Betlejem. Zanim jednak zaczniemy, muszę powiedzieć ci kilka rzeczy. Pamiętaj o tym, aby wygodnie usiąść sobie z gitarą, następnie złapać gryf w taki oto sposób, aby zmieścił się między kciukiem a palcem wskazującym. Aby skutecznie i w łatwy sposób docisnąć strunę do progu, umieść czubek pionowo ustawionego palca po prawej stronie progu. Dzięki temu dociśnięcie struny będzie bardzo proste. Przeciwieństwem tego będzie przesunięcie palca na lewą stronę oraz jego wypłaszczenie, co da nam o wiele gorsze efekty. Struna po prostu wydaje się być w tym momencie twarda i niemożliwa do dociśnięcia. Mając już tak podstawową wiedzę, możemy przystąpić do drugiego etapu, czyli po prostu do nauki tych trzech akordów, z których zbudujemy dzisiejsze dwie kolędy. Do nauki jako pierwszy akord wybrałem dla Ciebie akord G-dur. Brzmi on w ten sposób oraz wygląda następująco. Aby go złapać, musisz przyłożyć środkowy palec na trzeci próg szóstej, czyli najgrubszej struny. Zaraz pod spodem na piątej strunie należy przełożyć palec wskazujący na jej drugim progu. Następnie opuszczamy strunę czwartą i trzecią, kierując się od razu na drugą strunę i tam należy palcem serdecznym złapać próg trzeci i zaraz małym palcem pod spodem na najcieńszej strunie pierwszej również trzeci próg. Całość brzmi tak. Uważaj tylko na to, aby nie złapać go zbyt płasko, co wytłumi nam wszystkie dźwięki w tym akordzie. Można jeszcze troszkę wypionować palce. I popularną rzeczą, która może Ci się przytrafiać, to środkowy palec, który będzie chciał przechodzić na lewą stronę progu, co oczywiście jest bardzo negatywnie wpływające na skuteczność dociskania struny do progu. Drugi akord niewiele będzie różnił się od pierwszego, nazywa się C add 9 i często używa się go zamiast C-dur. Czyli jeśli znasz akord G-dur, wystarczy, że pierwsze dwa palce skierujesz o jedną strunę w dół, co da Ci ten drugi akord C add 9. Pamiętaj, aby nie uderzać w nim najgrubszej struny, ponieważ zabrzmi ona źle.
Ostatni akord do nauki to D-dur. Jego diagram przypomina trójkąt i uwaga, nie wolno w nim zagrać dwóch najgrubszych strun, ponieważ brzmią strasznie. Ała. Spójrz teraz, jak go zagrać. Ten akord rozpoczynamy od zagrania pustej czwartej struny. Następnie palcem wskazującym musisz złapać drugi próg na strunie trzeciej. Teraz palec serdeczny łapie na drugiej strunie trzeci próg i środkowy palec łapie drugi próg na najcieńszej strunie. Teraz zrób sobie małą przerwę, poćwicz solidnie dzisiaj świeżo poznane akordy, a żeby Ci to ułatwić, wyświetlam teraz ich diagramy, możesz zapauzować wideo lub zrobić sobie print screena na później. Pogadajmy jeszcze chwilę o prawej ręce, ona po prostu może tutaj kciukiem wydobywać dźwięki, niejako głaskając te struny, zobacz na to. Zwrotki do wśród nocnej ciszy grane są na akordach G-dur oraz D-dur, które najłatwiej zmieniać ze sobą, trzymając na stałe palec serdeczny na trzecim progu struny drugiej, czyli tej prawie najcieńszej. Możemy to zrobić, ponieważ ten dźwięk łapany tym palcem występuje w obydwu akordach. Za to kolosalną drogę musi przebyć środkowy palec. Warto z osobna poćwiczyć właśnie przemieszczanie środkowego palca. Możemy zatem teraz zacząć grę tej kolendy oraz jej śpiewanie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
To nie ja fałszuję, to ty masz zepsuty głośnik, masz tak. Jak widać, powolutku uderzam sobie rytmicznie kciukiem w tym samym rytmie, zmieniając akordy. Łatwo zauważyć, że dane słowa przypisane są do konkretnych akordów. Następnie musimy śpiewać
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Refreny gramy już na trzech akordach. Kolejność będzie taka: G, C add 9 i D.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Przywitać Pana.
Niewątpliwie najłatwiejszą zmianą w całym tym zestawieniu jest zmiana G-dur na C add 9. Wystarczy przełożyć pierwsze dwa palce o strunę niżej, nie zmieniając ich ułożenia.
Naturalnym następnym krokiem będzie próba poskładania tego w całość. Pamiętaj, aby grać bardzo proste bicie. Ten kciuk może po prostu nawet grać tylko jeden akord, nie musi być powtarzany, a najwygodniej na pewno będzie Ci akcentować grane i śpiewane sylaby.
Wszelkie materiały dodatkowe do moich lekcji na YouTubie, takie jak wideotabulatury, pliki Guitar Pro oraz tabulatura w PDF-ie, są dostępne dla patronów oraz dla osób wspierających kanał. Informacje o tym, jak uzyskać dostęp do materiałów, znajdziesz w opisie tego filmu.
Naszą drugą kolendą jest wcześniej zapowiedziane Przybieżeli do Betlejem pasterze, kolenda, której zwrotkę gramy głównie na akordzie G-dur, lecz w pewnym momencie z G-dur przeskakujemy piętro niżej dwoma palcami na akord C add 9, więc sobie tutaj lecimy w dół i w górę, w dół i w górę.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Krótka informacja. Postanowiłem, że umieszczę wszystkie opracowania utworów, czyli ponad 30 pozycji, w specjalnej paczce materiałów, która będzie dostępna dla każdego patrona, bez względu na to, jaki poziom wsparcia wybierze. Zapraszam do zapoznania się z moim profilem na Patronite, a obecnym patronom naprawdę dziękuję za wsparcie, bo to dzięki Wam to, co tutaj tworzę, w ogóle jest możliwe. Dzięki, buziaki. Koniecznie kliknij w to wideo, aby nauczyć się kolejnych ciekawych kolęd. Życzę Ci wesołych, radosnych świąt i koniecznie pamiętaj, aby pozostać w szponach gitary.